Cześć kochani! Trzymam w rękach moją potężną torbę z Action wypełnioną, więc to oznacza, że przychodzę do Was z Denkiem gospodarczym i wszystkim tym, co powiedzmy dookoła tego się kręci, czyli też Milunia i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nie przeglądałam tego, więc zapewne e, będą tutaj e, się rzeczy powielały. No trudno się mówi, wiecie. Ja mam pamięć dobrą, ale krótką, więc y, czasem wrzucę kilka razy to samo. No i zaczynamy, słuchajcie. Pierwsza rzecz, od której zacznę i zapewne, jeżeli bym poszukała, to znajdę też... Y, no nie, teraz nie widzę. Znajdę na pewno też z D M-u. To jest, słuchajcie, y, jakby odpowiednik mojego sprayu do odświeżania tekstyli, tyle tylko, że z Domola, czyli marki własnej Rossmannowskiej. Tam jest, słuchajcie, kilka różnych e, wersji zapachowych i e, jedna z Was mi poleciła. Ja nawet wtedy, w tym momencie e, nie wiedziałam, że Rossmann też coś takiego ma. No więc jak widać kupiłam, przetestowałam, ale słuchajcie, to nie jest to samo co w D M-ie. Jednak ten D M-owski bardziej odpowiada mi zapachem. Dla wielu może będzie ten zapach bardzo do siebie podobny, natomiast dla mnie po prostu ten z D M-u jest lepszy. Ale jeżeli nie będzie w D M-ie dostępnych, a będę potrzebować, no to wiecie, w takiej cenie można po to sięgnąć. Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, może weźmiemy najpierw to. Kolejna rzecz z, z Rossmanna, z Domola i podejrzewam, że tutaj gdzieś też pewnie jeszcze jedno opakowanie jest. To są te zwilżone chusteczki, limitowana edycja o zapachu em, pomarańczy i grejpfruta. To są, wiecie, te chusteczki, które ja używam często, gęsto podczas e, sprzątania, wiecie, do wycierania e, przede wszystkim kurzy. No i to się u mnie dobrze sprawdza. Generalnie chciałam od tego odejść, ale w dalszym ciągu jakoś mi się nie udało. I tutaj tak samo mamy właśnie z Denkmit, czyli z, z D M-u i tutaj mamy wersję, czekajcie, bo tu jakiś paproch mam, e, który mnie bardzo drażni. Tutaj mamy wersję e, zapachową z granatem, ale powiem Wam, że te zapachy to w sumie nie ma różnicy jakie są, dlatego że one nie utrzymują się e, gdzieś tam, wiecie, na powierzchniach, które nimi przecieracie i ten zapach też nie utrzymuje się w powietrzu, więc generalnie nie ma różnicy. Tutaj mam, słuchajcie, z Fabulosa number two Madame żel do toalety. Kurde, skąd mi się tego kurzu tu bierze? Em, Żel, który kupiłam w Action, żel do czyszczenia toalety, który obłędnie pachnie, słuchajcie, perfumami od Chanel. Także bardzo gorąco mogę Wam polecić. Co prawda produkt relatywnie szybko mi się skończył, bo jest dość taki bardziej wodnisty niż żelowy, a z drugiej strony nie był jakiś drogi, no i on ma taki naprawdę intensywnie różowy kolor. Ale jak mówię, toaleta, słuchajcie, po wyczyszczeniu pachnie jak nie wiem. Coś tu mamy milusiowatego, słuchajcie, a mianowicie smaczki, opakowania po smaczkach, takich opakowań to tutaj będzie teraz mnóstwo. Pinky Twisters with Chicken. To były, wiecie co, takie swirlowane, takie pokręcone pałeczki, które kupuję raz na jakiś czas, a właściwie kupowałam w, w Action dla Milana, ale słuchajcie, ja odnoszę wrażenie, że te smaczki dla psów w Action strasznie podrożały, więc po prostu póki co nie kupuję tam. Dokaz i tutaj z kolei w takich paskach była pierś nie z kurczaka, a z kaczki, tak, z kaczki, wysuszona. Tego było tutaj naprawdę dużo, ja nawet nie wiem, dwieście pięćdziesiąt gram, ale tych pałeczek było naprawdę mnóstwo. Takie opakowanie kosztowało coś koło pięć euro. Drogo jak na smaczki, ale Milusiowi wystarczyły naprawdę na bardzo długo, no i on je bardzo chętnie wcinał. No i skoro już jesteśmy przy Miluniu, słuchajcie, to jeszcze, em, o, tu jeszcze coś mam, ale to zaraz. E, karma milusiowa sucha. Tutaj duży worek czterokilogramowy, który jeszcze miałam e, i po prostu go wykończyłam, a normalnie to kupuję aktualnie takie kilogramowe worki, bo taki kilogramowy worek, słuchajcie, wystarczy mi na około, bo ja wiem, trzech, czterech tygodni dla Milunia przy codziennym użytku, z tym, że ja nie karmię go samą suchą karmą, bo on suchej karmy to prawie, że nie ruszy. Ja po prostu do jego mięsa dodaję mu trochę tej, tej suchej karmy. No i w ten sposób właśnie on zjada. Powiem Wam, że ona jest dobra. To jest Country Selections Real Nature, wersja adult, czyli dla dorosłych psów, tam nie wiecie, nie szczeniaków, czy nie jakichś tam młodziaków. No jeszcze trochę i słuchajcie, tak myślę, że rok i Miluś już będzie dla seniorów dostawał karmę. No ale póki co to mu smakuje. To jest z mięsem wołowym i trutanem, także No i przede wszystkim nie ma zbóż. To jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o Milunia. I tutaj jeszcze z D M-u, z Dein Bestes, to były takie sticky. One dość takie są, powiedziałabym, fest. I one są z olejem lnianym i marchewkami. Czasem mu kupuję, czasem zje, czasem marudzi i nie chce. Wiecie, to wszystko zależy od tego, w jakim humorze Milusiński jest. Już widzę rzeczy, które się tutaj powielają, no ale do nich zaraz przejdziemy. Tutaj Kandra Candle, czterdzieści tea lightów ośmiogodzinnych. To są te tea lighty, które ja kupuję w Action, bo po prostu kosztują bodajże cztery euro niecałe za takie opakowanie. No i ono mi na jakiś tam czas wystarczy. Czekajcie, bo tu, o. Z Fairy koncentrat różowy kwiat jaśminu. Żel do mycia naczyń, słuchajcie. Ja jednak do jakiego bym nie używała, to i tak zawsze wracam z podkulonym ogonem do Fairy. Aktualnie też mam taki w użytku, tylko nie wiem, czy, czy tak samo pojemnościowo, dlatego że ten ma dziewięćset mililitrów. No ale Fairy domywa mi wszystko, domywa mi tłuszcz i tak dalej, więc generalnie dlaczego by nie, do tego jest wszędzie dostępny, <laughs> nawet w supermarketach, wiecie, w awaryjnych sytuacjach mogę podskoczyć do supermarketu i tam kupić. Także no i cena jest całkiem, całkiem przystępna. No i właśnie, teraz mówiłam, że widzę rzeczy, które mi się powielają, a mianowicie z Alta Pharma em, zużyłam sticky z gorącą, na gorącą cytrynkę, tak? Moją gorącą cytrynkę, z tym, że em, to opakowanie to jest jeszcze, opla, to jest jeszcze starsza wersja, której już w sprzedaży, z tego co wiem, nie ma. E, a tak wygląda nowe opakowanie. No wiele się nie zmieniło, tyle tylko, że tutaj widnieje na tym nowym informacja, że to można i na gorąco, i na zimno pić. No wow. E, ja w okresie jesienno-zimowym lubię pić tego typu rzeczy, bo em, powiem Wam, że jak czuję, że mnie rozkłada i e, na przykład gardło boli i w ogóle i napiję się tego, to troszeczkę mi lepiej się robi po prostu i dlatego piję. Tutaj widzicie kolejne opakowanie, tyle tylko, że tym razem z Omnivit. Em, to jest witamina C em, plus cynk. Em, no tak, ma wzmacniać e, immunsystem i em, chronić komórki przed oksydatywnym stresem. Cokolwiek to znaczy. W każdym razie, no, w takich opakowaniach, zarówno w tym, jak i w tych jest po dwadzieścia, tu jest, są saszetki, tu są sticky. Ja to zalewam gorącą wodą, no i sobie piję, tak? I no ja wiem, że nie każdy to będzie lubić, niektórzy powiedzą nie, bo to chemia, bo to to, bo to tamto. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy większość rzeczy, które jemy, które zażywamy, to jest chemia. E, mówię o rzeczach kupnych, dlatego że wiadomo, że można sobie na przykład chleb samemu zrobić i tak dalej, wiele rzeczy można samemu zrobić i będą zdrowsze. No ale nie zmienia to faktu, że większość rzeczy, które kupujemy, które spożywamy, e, są chemią. No i jeżeli mi to pomaga, to chyba to jest najważniejsze, prawda? Zdenkmyt Fresh Water Lily. Słuchajcie, to był odświeżacz do, no u mnie do łazienki, tak? E, po większych interesach trzeba było używać. Długo, bardzo długo ten produkt miałam. Nie dlatego, że go nie używałam, tylko no wiecie, ja jestem sama. Mnie jak praktycznie cały dzień w domu nie ma, no to nie, nie mam kiedy tego używać, tak? Więc coś takiego to u mnie trwa i trwa i trwa. Było przyjemne, ale nie sądzę, żebym miała po raz kolejny kupować. Co my mamy dalej? Z Lenora, słuchajcie, zużyłam tapsy i yy, później, słuchajcie, kupiłam z Ariela i powiem Wam, że ja te tapsy używałam w połączeniu z granulatem z Lenora, z nadzieją, że to będzie długo i ładnie pachnieć. Niestety nie. Natomiast teraz używam granulat z takimi kapsułkami, takimi tapsami z Ariel i już zapach prania się dłużej utrzymuje. Także teraz mam e, większą wersję, jeżeli, pojemnościową, jeżeli o to chodzi, z Lenora i inny zapach. Do tych kapsułek nie wiem, wiecie co, możliwe, że kiedyś jeszcze, jeszcze nie raz wrócę. Póki co jednak e, aktualnie używam na przemian raz proszku, raz właśnie e, takich tapsów. Co jest fajne, te opakowania są, słuchajcie, kartonowe, to nie jest plastik, więc można bezpośrednio wyrzucić do śmietnika na, na papier, tak? Co my mamy dalej? Sheltan i to jest płyn do higieny prania, do niwelowania wszelakich bakterii, grzybów, wirusów i tak dalej, i tak dalej. To jest wersja z supermarketu Penny, aktualnie też dopiero co właśnie w Penny kupiłam, bo byłam, wiecie co, wcześniej w Rossmannie i zapomniałam po prostu. I będąc w Penny mi się przypomniało, więc wzięłam po raz kolejny.
Tu jest pojemność półtorej, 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 mhm, półtorej litra. To nie jest drogie, a powiem Wam szczerze, że ja używam tego typu produktów jeszcze zanim zaczęłam nagrywać na YouTubie, więc ja tego typu produktów używam spokojnie, słuchajcie, od dwunastu lat do każdego prania. I u mnie one, słuchajcie, schodzą dość szybko, dlatego że ja aż sześć nakrętek e, daję na każdą pralkę, tak? Bez względu na to, ile prania w pralce jest. Ja po prostu, wiecie, chcę wiedzieć, że, że e, nie wiem, może te wszystkie bakterie przynajmniej się tam usunęły. Co my mamy dalej? O, a propos <laughs> bakterii i wirusów i e, jakichś grzybów i Bóg wie czego jeszcze. E, Zdenkmyt, czyli znowu marka własna D M-owska. Tutaj e, spray e, do dezynfekcji. Jak wiecie bądź nie wiecie, ja codziennie rano po wstaniu spryskuję swoje łóżko, tym spryskuję kanapę, spryskuję Milunia, e, e, boks e, razem z jego posłaniem i potem jeszcze właśnie tym sprayem z reguły właśnie z, z D M-u, tym do odświeżania tekstyli. No i to wystarczy. Raz dziennie to robię, dlatego u mnie tego schodzi jak woda. Aktualnie mam chyba też z Rossmanna, bo ja to wiecie, na przemian po prostu tam gdzie jestem, tam kupuję, nie widzę między nimi różnicy, e, a rzecz potrzebna, prawda? Co my mamy dalej? Tutaj mamy kolejne e, smaczki milusiowe. Te akurat nie miałam, słuchajcie, w kieszeni, e, w, w kamizelce, w której chodzę z Milanem, czy wychodzę z Milanem na spacery. No i wiecie, jak za daleko się ode mnie oddala, pomimo że on jest na smyczy, to go wołam i on szybko podlatuje, no i wtedy zawsze mu coś takiego daję. To są z Winstona, czyli z Rossmanna. No najczęściej kupuję z Rossmanna, dlatego że Rossmann mam po prostu najbliżej. O, widzicie, a propos Rossmanna, tutaj z marki własnej kolejny płyn do dezynfekcji prania. Ja wiem na przykład, że w D M-ie są dwa, jest niebieski i jest różowy. A nigdy nie zwróciłam uwagi, czy w Rossmannie też tak jest. Chyba tak, ale ja zawsze sięgam po tą wersję Sensitive, po tą różową, tą delikatniejszą. Tutaj mamy, słuchajcie, opakowanie po occie. Tak, takie duże opakowanie litrowe po occie. Ja octu używam do różnych rzeczy właśnie podczas sprzątania, nawet, słuchajcie, do mycia okien. Ja nienawidzę myć okien i robię to z reguły raz w roku i dlatego moje okna wyglądają tak, jak wyglądają. No już teraz nie będę ich myć na, na zimę, ale jak przyjdzie wiosna, znowu um, umyję, mam kolejną butelkę, no i tak jak mówię, właśnie um, <clears throat> między innymi używam do e, mycia okien czy powierzchni w ogóle szklanych i tak dalej. Oczywiście rozcieńczony z wodą.
I to jest taki must have u mnie, słuchajcie, w domu. Nie wiem w sumie skąd mi się to wzięło, po prostu kiedyś przez przypadek um, użyłam i zauważyłam, że dużo lepiej i dużo ładniej miałam domyte okna i po prostu od tamtej pory jakoś tak e, do różnych rzeczy używałam. O! O tym właśnie mówiłam w sprayu, że jak używam najpierw tego dezynfekującego, to potem tym psikam. To jest oczywiście już Wam dobrze znany z mojego kanału e, trzy w jednym e, spray do odświeżania tekstyli, ale jest to też spray, którym możecie na przykład pogniecione bluzki e, szybko wyprostować e, bez żelazka. Wystarczy, że tak wiecie, spsikacie mocno i potem zaczniecie tą bluzkę rozciągać i ona chwilę, moment jest już jak wyprasowana. Uwielbiam oczywiście, aktualnie też tego używam, na zapasie mam jeszcze jeden i jeden z Rossmanna. Pomału zbliżamy się do końca. A propos prania, tutaj z doktor Beckmann już nie wiem, chyba milionowe opakowanie płynu, który ma niwelować nieprzyjemne zapachy. Ja już Wam nieraz mówiłam, na przykład słuchajcie, sportowcy, no wiadomo, pocą się w tych swoich sportowych ciuchach i e, jak ciuchy są, słuchajcie, może nie tyle niedoprane, ale jak bakterie są, to te ciuchy szybko zaczynają e, śmierdzieć, tak? No i właśnie, żeby mi się coś takiego nie działo, to tutaj używam tego produktu. Oczywiście kolejny mam już w użytku. I tutaj miałam małe opakowanie Eden, perfumy do tkanin, perfumy na pranie Floral. Uwielbiam ten zapach i słuchajcie, taka ciekawostka. Tą resztką tego produktu prałam koc, słuchajcie, który potem po wyschnięciu schowałam do szuflady u mnie w, w komodzie i wyciągnęłam, nie wiem, po dwóch, trzech tygodniach, słuchajcie, i to w dalszym ciągu, pomimo że już z półtorej tygodnia ten koc jest na kanapie, w sensie do przykrywania się, tak? On mi tak dalej intensywnie tym pachnie, że to się w głowie nie mieści. Aż momentami, słuchajcie, aż za intensywnie, e, więc um, trzeba ostrożnie to dozować. Teraz mam taką dużą butlę, ale to Wam pokazywałam, że Asia mi przywiozła, e, więc cieszę się niesamowicie. Tutaj mamy kolejne zwilżone chusteczki z Denkmit. Tutaj mamy limetka i bazylika, tutaj zapach granatu. No jak widzicie, sporo tego u mnie schodzi. Papier toaletowy zwilżony z Tempo, za każdym razem Wam pokazuję. Tak, można kupować te tańsze i teraz też mam tańszy, ale one szybciej wysychają. Te tutaj dzięki temu zamknięciu czy otwarciu, jak kto woli, po prostu temu na, na klik, tak?
Naprawdę długo, długo, długo są te chusteczki, jest ten papier e, nasączony i nie wysycha. I jednak czuć różnicę. Jasne, one są droższe, ale mimo wszystko, no to jest taka rzecz, którą ja lubię mieć w domu. Co my tu mamy dalej? Um, z Alta Pharma opakowanie kartonowe, słuchajcie, po takich bandażach, po takiej rolce bandaży samoprzylepnych, które ja używam przy milusiowych łapkach. Właśnie po operacji kilka razy musiałam jako dodatkowa ochrona użyć, bo Miluś pomimo tego, słuchajcie, kołnierza, on i tak do tych tylnych łapek, dzięki temu, że jest szczuplutki, to się potrafi zgiąć, potrafi się do tych tylnych łapek dostać i on próbuje sobie, wiecie, no ten opatrunek, te skarpetki i tak dalej ściągać. No i im więcej warstw, tym bezpieczniejsze to, jeżeli chodzi o Milunia. O, tutaj mam kolejny spray do dezynfekcji z Denkmit. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy tutaj jakieś takie milusiowe rzeczy, a mianowicie, o Jezus Maria, to się chyba musiały gdzieś jakieś resztki powylewać. Um, a mianowicie Inuwet Calmin Forte i to jest, to był, słuchajcie, piętnastoprocentowy olejek C B D. E, olejek, który e, przepisała nam i też kupiłam wtedy u pani weterynarz, bo Miluś miał taki okres, że ja jak wychodziłam rano z białego rana do pracy, słuchajcie, to on tutaj, wybaczcie, była mała przerwa techniczna, e, wybaczcie, o co chodzi, to wam e, albo już mówiłam we vlogu, albo dopiero powiem we vlogu. No nic, lecimy, bo końcówkę tutaj mam, a słuchajcie, już bateria znowu jest wyczerpana. Z Profissimo e, tutaj opakowanie po takiej dużej świecy. Widzieliście w holach, wam pokazywałam. Ta świeca ma się do sześćdziesięciu sześciu godzin palić. A że ja co wieczór odpalam sobie świecę, to u mnie takie rzeczy szybko schodzą. E, tutaj opakowanie po tea lightach z Ariel Vanilla Blueberry, świece zapachowe. To było jedno z dwóch opakowań, które dostałam w paczce urodzinowej od Agaty. Jeszcze jedno mam. To niestety podczas transportu się rozleciało, ale to nic, bo ja te tea lighty, nawet jeżeli były bardzo wygniecione i w ogóle, to i tak te tea lighty, słuchajcie, wypaliłam i no tea lighty jak tea lighty były bardzo przyjemne, tak? E, tutaj miałam jeszcze opakowanie także z Profissimo po normalnej świec-, świeczce waniliowej i generalnie powinnam mieć, ale a jest.
Właśnie, po tego typu samej świeczce, one do trzydziestu pięciu godzin się mają palić, z Rossmanna, z Rubin Liść, tylko tyle, że tym razem nie waniliowa, a drzewo sandałowe i ambra. I powiem Wam, że to bardzo intensywnie pachnie, to opakowanie. I świeczka sama też zresztą trochę pachnie. Jak podstawiłam sobie w którymś momencie dwie i odpalałam, to czuć było ten zapach w pomieszczeniu. E, o, tu kolejne opakowanie po mojej gorącej cytrynce. Wiecie dlaczego tyle opakowań? Dlatego, że ja nie jedną saszetkę y, y, piję na raz, tylko zawsze dwie sobie y, wsypuję. Y, Co my tu jeszcze mamy? Z Rubin, czyli też marka własna Rossmannowska. Y, To były woreczki mm, do zamrażarki o pojemności litra, czyli te mniejsze, tu było dwadzieścia sztuk. <clears throat> One niestety nie były, wiecie, nie miały takiego zsuwka, żeby jak w tych oryginalnych Stopic, żeby sobie przesunąć i zamknąć. Tutaj trzeba było samemu, ale no, różnica w cenie jest spora, dlatego wolę kupować te tańsze. I tutaj mamy jeszcze z Denkmit Wäsche Weiß Pulver. <clears throat> To jest proszek do białego prania i powiem Wam, że jak robię typowo białe pranie i to sobie dosypuję, to widzę, że to pranie bardziej tak um, rozjaśnione jest, tak? Może nie wybielone, ale jest dużo bielsze. Tutaj z Alta Pharma, znowu marka własna Rossmannowska, e, zużyłam e, wodoodporne e, plastry. Tutaj były różne rozmiary, trzy różne rozmiary. No, ja jestem sierota, często mam, wiecie, gdzieś pocięte palce i w ogóle, więc tego typu rzeczy u mnie na wagę złota. I zostały nam jeszcze trzy rzeczy. Wczoraj, słuchajcie, zużyłam z Apparhome J'adore Fragrance Oil, dziesięć mililitrów, zapachowy olejek, który ja w kominku wypalałam i tak, to były zdecydowanie perfumy Diora J'adore. Zdecydowanie. Ja te olejki, słuchajcie, kupowałam swojego czasu w Duty Free w Czechach, e, zaraz u mnie przy granicy. Niestety, jak byłam zeszłym razem tam, to już ich nie było. Były jeszcze tylko jakieś tam świeczki, nie świeczki, ale olejków już niestety nie było i powiem Wam szczerze, że ubolewam trochę nad tym, bo one może nie były tanie, bo one chyba siedem czy osiem euro kosztowały te olejki, ale były, wiecie, wydajne, no i bardzo ładnie pachniało w całym mieszkaniu, nie tylko w pokoju, tylko w całym mieszkaniu. Z D W Homes użyłam świecę Tropical Sunset, która miała palić się pięćdziesiąt sześć godzin. Okopcona jest, jak widzicie, bo ja knotów nie obcinam, no i wtedy się kopci wszystko. Natomiast sama świeca faktycznie pachniała tak letnie, letnie, letnio.
Tak słodko. <coughs> Oj, <coughs> wybaczcie. Naprawdę bardzo fajna. <coughs> Przepraszam. Ja tę świecę kupuję w T K Maxie. Akurat nie ta kosztowała dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na przeciągu minionych lat te świece strasznie podrożały, bo jeszcze kilka lat temu o tej pojemności świece to ja kupowałam za, słuchajcie, pięć sześć euro. No teraz kosztuje praktycznie dwa razy tyle. I ostatnia rzecz, i co za tym idzie też świeczka, to jest marka Ava and May. <clears throat> Ta świeczka była dostępna w Rossmannie, tam jest kilka różnych rodzajów, akurat nie jeżeli o te chodzi, one zostały już, <clears throat> o Jezu, <clears throat> one zostały aktualnie już wycofane ze sprzedaży w Rossmannie, to były jakieś tam letnie wersje. E, tutaj miałam wersję Santorini, tak wygląda opakowanie. No i sama świeczka tak o, <clears throat> mogę odkleić to. E, jakbym sobie, słuchajcie, to wyczyściła i wymyła, to nawet miałabym fajny pojemniczek, ale nie potrzebuję. Świeca pachniała rzeczywiście, słuchajcie, tak trochę świeżym praniem z domieszką czegoś, taką morską, taką... Coś tu było jeszcze dodatkowo. Nie wiem, czy, czy na opakowaniu widnieją informacje, czym to pachnie. Ha, ton, yy, tonka, yy, cedr i rozmaryn. No właśnie. To, to, to tego cedra tutaj czuję. Tak, zdecydowanie. Faktycznie, słuchajcie, ta świeca, ona, ja ją kupowałam na wyprzedaży za bodajże sześć euro, sześć czy siedem euro. I faktycznie ta świeca paliła się długo. A tu jest podane, ile miała się palić? Hmm, nie, tu nie. A może tutaj gdzieś? Nie, niestety. Chociaż, czekajcie. Nie. Nie, trzydzieści godzin. Około trzydzieści godzin się miało palić. No u mnie się paliło nie wiem ile, bo wiecie, nie sprawdzałam, ale paliła się, ładnie pachniała. Ten zapach był delikatny, ale roznosił się faktycznie w calusieńkim pokoju. I słuchajcie, moja torba jest pusta, więc będę teraz mogła z powrotem zbierać na nowe denko, które myślę, że jeszcze do końca grudnia się pojawi, tak? Także dajcie znać, czy któreś z tych rzeczy znacie. W ogóle dajcie mi znać, czy może coś z mojego polecenia kupiłyście i też Wam się podoba, czy może się u Was nie sprawdziło, bo też tak może być. Ja jestem niesamowicie ciekawa. Teraz żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.